Cześć, z tej strony aslani, kolejny odcinek z The Legend of Zelda Spirit Tracks. W ostatnim odcinku znalazłem różdżkę. Ona dokładnie się nazywa o, Sand Wand i mogę za jej pomocą podnosić piasek w ten sposób i stanąć na tym piasku. Dzięki temu jestem o poziom wyżej, tak jakby. Więc żeby tutaj wejść, to wystarczy użyć na piasku różdżki. No już jesteśmy u góry. No bo tak to bym stąd nie wyszedł, bo tutaj drzwi się nie otworzyły. Ale teraz już przynajmniej wiem, co trzeba będzie zrobić tam z tym kamieniem. O, a poza tym jeszcze tutaj będę musiał wejść do góry. Aha, dobra, muszę tutaj zablokować. No nie no. Okej, czyli muszę... Muszę stąd przejść. Muszę to zrobić tak. No nie no, odblokowało się. Stop. Okej, powinno się udać. Teraz muszę szybko przebiec. Okej, udało się. O, tego jeszcze nie było. Dostałem starożytną złotą monetę. Złoty kawałek.
Mi to wyglądało na monetę, ale po przetłumaczeniu to wychodzi na to, że starożytny złoty kawałek. No niech będzie. O, znowu walka. A, z tymi potworami. A, czyli te różdżki mogę użyć do zabicia właśnie tych piaskowych potworów. To ich tak jakby zamraża. Dobra, jednego już się pozbyłem. Okej. Teraz jeszcze muszę się przedostać tu do góry. Ale nie w ten sposób. I tu u góry, aha, tutaj mogę przejść, ale nie mam po co. O... Aha, żeby się stąd wydostać, to muszę użyć tego, okej. Takie, takie coś. Okej, chyba trochę nie trafiłem. Dobra, udało się. Teraz tak, trzeba teraz pokombinować z tym kamieniem. Ale najpierw jeszcze zobaczę, co tutaj było. Tu jest nic. W sumie nic. No tutaj nic nie zrobię. Dobra, to pokombinuję teraz z tym kamieniem. Okej, czy, czy tak jak myślałem, mogę toczyć ten kamień za pomocą tej różdżki. No i spróbujemy to. Okej. Czyli tak to działa generalnie. A i teraz przedostanę się do tej skrzynki.
Dobra. Gdzie ja teraz mogę iść? Mogę iść tym przejściem, ale jeszcze tam nie pójdę. Tu nie przejdę. Dobra, mogę iść tutaj na lewo. Tak, mogę to toczyć, mogę. O, i spadło to na dół, ale to z tego. Aha, czyli ja to mogę wejść do góry? Teraz? A nie, zaraz, jak ja mam to zrobić? Mogę iść tutaj. Aha, i mogę się wrócić, okej. Czyli najpierw pójdę sobie tutaj. Aha. Czyli to mi się zablokowało teraz. To jak ja mam to zepchnąć? No tutaj nie przejdę. Niestety. Czyli co powinienem... A, już wiem. Powinienem to z dołu zrobić. No i teraz mogę tam przejść. Ale coś mi się wydaje, że jeszcze tutaj nie powinienem iść. O, o tu mogę strzelić w, z łuku. Szkoda, że ja nie mam strzału. No ale trudno. To sobie pójdę w drugą stronę tutaj. Okej, mam tutaj posążek. O, Nie, czemu zagrał Song of Discovery? No, teraz zadziałało. Okej, tutaj też są dwa skarby. Chyba nic więcej tutaj nie zrobię. Może mogę stąd strzelić tam. Nie, nie mogę nic tu zrobić więcej. No okej, czyli teraz... E, czyli teraz gdzie ja mam iść? Aha, tutaj. Gdzie roztukłem tą ścianę. Ale zaraz, tam była skrzynka. Jak ja mam się tam dostać? Tam chyba już nie wrócę. No tutaj jest skrzynka i jak ja mam tam się dostać? Mogłem to zrobić wcześniej chyba. Nie wiem, dobra, na razie nie będę myślał nad tym. Idę na kolejny poziom. W sumie poziom niżej, basement jeden. Okej, tutaj będzie trzeba przynieść klucz. Tu nie przejdę. Ale ja nie mam klucza. No to jest jedyna droga, którą mogłem iść. To gdzie ja mam teraz niby iść? Teraz coś pominąłem gdzieś.
A może i nie? A już wiem, zaraz. Zapomniałem o jednej rzeczy. Tu coś było. Tam trzeba było chyba strzelić z łuku. W trzy miejsca. No tak. Okej. To było dosyć łatwe. A, tutaj będzie trzeba przepchnąć. A, ja tak, ja tak w ogóle muszę się tam do góry dostać. Okej, czyli najpierw tu do góry. A jak ja mam tam się dostać znowu? Okej, tutaj sobie przejdę. Teraz tam na drugą stronę. Okej. O, znowu te potworki.
No i znowu skrzynka mi się tutaj pojawiła. A jak ja mam się dostać do tej tabliczki, to ja nie wiem. A, mogę tak przeskoczyć, okej. Co to jest? Między pierwszym a trzecim ukryty jest klucz. No nie wiem, zapiszę sobie to gdzieś. Powiedzmy tak. No i w tym miejscu zakończę odcinek. Tak więc dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. No i na razie, cześć.